Witajcie kochani. Czy można uprawiać pomidory w piaszczystej ziemi? Tak, jak najbardziej, tylko trzeba odpowiednio do tego podejść. Tutaj właśnie pod tym płotem jest gleba piaszczysta, gleba, która w ogóle nie trzyma wody. A skoro nie trzyma wody, to znaczy, że trzeba pracować nad poprawą jej struktury, co robimy, ale nietrzymanie wody oznacza też, że rośliny nie mogą właściwie pobierać składników odżywczych z gleby i widać było to po plonach w zeszłym roku tutaj, gdzie selery na przykład w porównaniu z selerami rosnącymi w grządkach były bardzo, bardzo mikre, podobnie też buraki. Pięknie rosły tutaj <laughs> natomiast kwiaty, na przykład żmijowce czy rumianek, które naturalnie tutaj rosną. Nie jest to jedyny problem tej grządki, dlatego że gdy coś na przykład sadzi się w glebie i wkładasz sadzonkę i potem chcesz tę sadzonkę docisnąć, to muszę tu trafić na odpowiednie miejsce, to zobaczcie, robi się, tu mam sadzonkę, po prostu ręka wpada kilka centymetrów niżej. I jak sobie na przykład tutaj zajrzymy, w każdej dziurze, w każdym dołku tak jest z tej strony, to widać korytarze.
Mhm.
Pokażę, gdzie to jest.
No właśnie, włóż rękę.
Tu.
O właśnie.
Tu jest korytarz. I takich korytarzy w tej grządce jest mnóstwo i to jest tak, jakby tutaj naprawdę były autostrady podziemnych korytarzy. I tutaj jest mnóstwo, mnóstwo nornic. W zasadzie w każdym tym dołku, który wykopałam, tak jest. Dlatego w tego typu glebie z takimi problemami najlepiej jest uprawiać pomidory w donicach, zakopanych donicach, bo tak w zasadzie to to miejsce dla pomidorów jest idealne, pominąwszy kwestię gleby. Dlatego, że jest tutaj ten płot, który y, zabezpiecza przed wiatrem. Ponadto jest tutaj bardzo gorąco, bo płot wysusza tę glebę jeszcze dodatkowo i powoduje, że to słońce tu się właśnie zatrzymuje i ono tę glebę dodatkowo ociepla. I w zasadzie jest to idealne. Teraz y, jakie donice możemy zastosować tutaj? Mogą być takie donice, to jest donica siedmiu-ośmiolitrowa. Bardzo ważne jest, żeby ta donica miała duże otwory, ta ma dużo otworów. Można oczywiście zrobić otworów więcej, albo można odciąć dno.
Ale nie trzeba tego robić, dlatego że jak uprawia się pomidory w donicy, która, które to donice stoją na glebie, mają kontakt z gleby, to po kilku tygodniach nie można już tej donicy przenieść w inne miejsce, nie wyrywając korzeni przybyszowych, które właśnie przez te dziurki y, penetrują glebę i pobierają stamtąd składniki odżywcze. Czyli pomidor i tak, jak każda inna roślina, jeżeli ma dużo korzeni, to te korzenie w końcu wyjdą z donicy, jeżeli mają taką możliwość, i wnikną do gleby. Tak samo zresztą dzieje się przy uprawie w słomie. Więc tutaj w tych doniczkach jest bardzo piękna gleba, ta, którą my używamy, której my używamy, gleba od dżdżownic, plus jeszcze jest ona wzbogacona, e, wzbogacona kompostem. No i oczywiście też są tam e, skorupki jaj i odpowiednio głęboki dołek. Po prostu wkładam donicę i ją zakopuję. Może być mniejsza, mniejsza może nie, może większa donica. I w ten sposób właśnie mogę nawet w takiej kiepskiej glebie uprawiać pomidory. Wiele razy było tak, że już później w jakimś akcie desperacji podlewałam akurat tę, tę grządkę po prostu wodą z węża. Nigdy tego nie robię w ogrodzie, ale tu nie można było normalnie konewką ani punktowo tego podlać. Dlatego, że zdarzało się, że na przykład padał rzęsisty deszcz i wszędzie było wilgotno, a tu na drugi dzień było sucho jak pieprz, jakby w ogóle nie padał deszcz. To samo po podlewaniach. Dokładnie taka sama sytuacja. Wszystko przecieka przez tę glebę, no i jeszcze dodatkowo drążą korytarze te nornice. Nie wiem, czy one raczej szkód żadnych nie robiły, bo buraki, rośliny czy selery były całe, no ale to jest po prostu tak nieprzyjemne, kiedy wiadomo, że tyle tych nornic tutaj jest i po prostu ja się boję włożyć rękę do ziemi, jakiś mam taki opór.
A my tej grządki nie, nie robiliśmy, to znaczy tą łazanię, czy, czy dodawanie ziemi, czy kompostu?
Nie. Znaczy tutaj żeśmy tylko dokładali obornika.
Burnika.
Tylko obornik, bo tu już nie było czasu na to. Wybieraliśmy inne grządki i rzeczywiście inne grządki. Tam bardziej w tej części, gdzie jest warzywnik, zostały zrobione tak właśnie jak lasagna.
I skończyło się to na grządce czosnkowej. Czosnek tam bardzo ładnie rośnie. Natomiast ani ta grządka, ani te tutaj nie zostały wzbogacone składnikami lasagne. Tutaj tylko jest włożony obornik. I też tak dosyć słabo te rośliny w zeszłym roku rosły. Mam nadzieję, że teraz będzie lepiej. I jeszcze widzicie, jest tam zimowa ściółka, ale będę już ściółkę zdejmować, bo będę tam sadziła pomidory. Co jeszcze daje dobrego zastosowanie właśnie takich donic wkopanych w glebę? No, zobaczcie, tutaj można bardzo fajnie zadbać o to, żeby podłoże, w którym rośnie pomidor, ta gleba, żeby były odpowiednio wilgotne. Dlatego, że podlewając pomidora, podlewam tylko tutaj i ta woda mi się tu zatrzymuje i nie przelewa się i nie ma żadnych takich strat. Poza tym, jeżeli trzeba byłoby też pomidora nawozić, pomidory nawozić, no to tak samo mogę to zrobić tutaj bardzo precyzyjnie. Czyli ten pomidor teraz będzie mógł tutaj róść o wiele lepiej i mieć lepszy plon, aniżeli tak, gdybym włożyła go do takiego piachu. Nie zrobiłabym tego moim sadzonkom. Ta grządka w zeszłym roku była grządką w uprawie pasowej i tak samo będzie w tym roku. I do tego Was, kochani, zachęcam, żebyście też tak właśnie zrobili. To znaczy, co jakiś czas, co jakiś, jakąś odległość jest zmiana warzywa, plus na, na przemian to się dzieje, to się robi z kwiatami. I ja tu zrobię taką uprawę pasową właśnie z tymi pomidorami i y, pomidory są wkopane, czy będą wszystkie wkopane tak jak teraz to widzicie, tak to zrobię. Oczywiście będzie ta grządka zaściółkowana, za kilka dni pokażę ostateczny efekt, ale chcę Wam pokazać, jakie rośliny, tutaj zaraz wrócę, jakie rośliny będą właśnie w tych poszczególnych pasach, bo pasy będą, pasy wyznaczają mi te donice z pomidorami. I teraz oczywiście będzie tutaj w uprawie pasowej, to będą kwiaty, które lubię oraz które pełnią różnego rodzaju funkcje. Tu dalej na przykład będą lwie paszcze. To są kwiaty, które bardzo, bardzo lubię. I te kwiaty posadzę już w tej glebie. Dalej mam oczywiście aksamitki, więc kolejny rząd, który oddzieli mi pomidory, to będą aksamitki.
Dalej mam tutaj uszykowane oczywiście nagietki i wybrałam nagietki niskie. Kolejny pas, który będzie między pomidorami, to będą żmijowce, które bardzo dobrze radzą sobie właśnie w tej glebie piaszczystej. Następnie posadzę łubiny, które też są pięknymi roślinami i o łubinach i ich właściwościach nagrywaliśmy też osobne materiały, podobnie jak o nagietkach, aksamitkach czy o żmijowcach. No i tu jeszcze nie może zabraknąć oczywiście złocienia. To jest złocień właściwy. I mam tu jeszcze takie kwiatki, które będą pełniły funkcje bardziej ozdobne, takie niskie, które tutaj posadzę. To jest gazania. To taki mały kwiatek, który rośnie do dwudziestu do trzydziestu centymetrów, więc chcę, żeby ta grządka była piękna, żeby przyciągała oko i żeby budziła zachwyt. No i jeszcze oczywiście w niektórych miejscach włożę sadzonki kosmosów. No i nie może tutaj też braknąć kleomy.
Aksamitek.
Proszę?
A, a aksamitki?
Są.
A, są.
Są i aksamitek będzie o wiele, wiele więcej. I to wygląda przepięknie właśnie, gdy e, grządka jest tak różnorodna, że nie są tylko takie właśnie jakieś e, monokultury, że tylko jeden gatunek, tylko że jest bardzo dużo kwiatów, które są bardzo istotne, bo przecież nie tylko przyciągają zapylacze, ale i umożliwiają niektóre pobieranie składników odżywczych, czy też w swoich tkankach mają składniki, które, którymi później zasilają rośliny, albo na przykład składają się w ofierze, czy odstraszają szkodniki glebowe, nie nornice naturalnie. Ale kochani, e, warto jest właśnie uprawiać, e, robić takie uprawy pasowe, żeby grządki nie tylko e, dawały nam plony, ale żeby również były piękne. Więc jeżeli macie taką glebę, która jest bardzo trudną glebą dla roślin naturalnie i rośliny posadzone do tej gleby po prostu by cierpiały, by słabowały, to zawsze można temu zaradzić, zawsze można zakopać donicę, co też jest chyba lepsze dla samej rośliny uprawianej w donicach, bo donica bardzo mocno się nagrzewa, gdy jest na słońcu, a gdy jest taka zakopana, no to, no to nie ma już tego problemu, prawda? No i oczywiście kolejny ważny element to jest ściółka, nie tylko tutaj na grządce, zaraz będę tę ściółkę przywracać, jak posadzę wszystkie sadzonki, ale też i bezpośrednio w donicach, bo dzięki temu można właśnie utrzymać tę wilgoć. Więc kochani, ja dzisiaj y, zaplanowałam sobie zrobienie tej grządki i pokażę Wam za kilka dni ostateczny efekt, jak już troszeczkę te roślinki podrosną.
W każdym kącie, w każdej chwili mogę znaleźć klucz do drzwi. Kot w komórce, spryt w jaszczurce, w tym istota okej tkwi. Dokąd zmierzam, po co żyję? Tu odpowiedź prostą mam. Sens istnienia dziś odkryję. Świat jest światłem, które mam. Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come and stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej. To, co widzę, to, co czuję, tworzy mój konkretny byt. I w tym bycie się znajduję. Zmierzam wprost na szczęścia szczyt. Tak wygląda ludzkie życie. Jesteś okej, jeśli chcesz. Żyjesz w dole lub na szczycie. W każdej chwili i w tej też. Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come and stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej. Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come on, stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, This way, miej swą korzyść z pracy mej.